Dzień dobry, tutaj Food Rentgen. Dla Was prześwietlamy żywność bezpośrednio z półki sklepowej. Dziś chcemy zaprosić Was do finału sondy internetowej dotyczącej badania mąk. Będziemy sprawdzać pozostałości glifosatu w mąkach. Wyniki opublikujemy w raporcie na temat właśnie mąk. Jeśli pierwszy raz spotykasz się z raportami opublikowanymi przez nas, to koniecznie wejdź na naszą stronę, aktywny link w komentarzach i zobacz wcześniejsze nasze raporty. Publikujemy w nich ranking z dokładną listą produktów, więc każdy może zapoznać się z produktami używanymi przez siebie, na ile były czyste w badaniu laboratoryjnym, a na ile zawierały pozostałości różnego rodzaju pestycydów. A teraz nadszedł czas na raport o mąkach. Zapytaliśmy Ciebie i innych konsumentów, które mąki przebadać. I oto lista finałowa naszej sondy. Możesz zapytać, dlaczego tylko jedenaście produktów. To wynika z ograniczeń budżetowych. Na tyle mamy tylko pieniędzy. Zapytasz, czy coś może się jeszcze zmienić? Tak. Możemy rozszerzyć badanie o kolejne produkty z listy. A jakie? To są kolejne produkty numer dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście z rankingu. No ale jak? Głosowanie się już skończyło. Tak, ale zbiórka funduszy trwa nadal i możemy jeszcze rozszerzyć listę produktów do przebadania. Każda kwota przybliża nas do badania kolejnego produktu. Zbiórka trwa na naszej stronie. Aktywny link w komentarzach. A jeśli mojej mąki nie ma na liście, czy mogę wskazać mąkę spoza listy? Tak. Wejdź na stronę zbiórki i koniecznie sprawdź zasady, na jakich może się to odbyć. No i działaj. My myślimy prosto i działamy. Działaj z nami. Ważne jest każde działanie. I zachęcamy do zostawienia łapki w górę, tudzież lajka, subskrybowania kanału na YouTubie, udostępniania naszych materiałów. Im więcej nas, im więcej osób się interesuje tematem, im więcej się angażuje, tym czystsze produkty w naszych sklepach i tym zdrowsi się stajemy. Dziękuję bardzo.